Fundament jest najważniejszą częścią budynku. To on jest podstawą, elementem startowym i choć niewidoczny, to pełni bardzo ważną rolę. Fundament przede wszystkim przekazuje do gruntu wszystkie obciążenia z całego domu. Odpowiada za stabilność domu oraz jego trwałość. Zapobiega nierównomiernemu osiadaniu budynku. Przy wykonywaniu fundamentów nie możemy pozwolić sobie na jakikolwiek błąd. Ten błąd bowiem będzie multiplikował problemy w kolejnych etapach budowy. A zatem fundament powinien być dobrze zaprojektowany, dobrze wykonany oraz dobrze chroniony. Już od samego początku, czyli od etapu projektowania, nie warto w pracach fundamentowych szukać oszczędności. Pomimo faktu, że fundament będzie zasypany i po zakończeniu budowy nie będzie go widać, to warto przy wykonywaniu fundamentów zadbać o dużą precyzję i dużą dbałość o szczegóły. Zasadniczo w budownictwie jednorodzinnym mamy dwa rodzaje fundamentów bezpośrednich. Pierwszym są ławy fundamentowe, drugim płyta fundamentowa. Ławy są dość proste w wykonawstwie. Większość wykonawców wie, w jaki sposób prawidłowo wykonać taki rodzaj fundamentów. A to dość ważne, ponieważ prostota jest kluczem do dobrego wykonawstwa. Płytę natomiast warto zlecić wykonawcy z bardzo dużym doświadczeniem. Decyzję co do sposobu posadowienia każdorazowo podejmuje jednak projektant. Ławy sytuuje się zawsze poniżej poziomu przemarzania. Wykonuje się je z żelbetu. Beton powinien mieć wytrzymałość nie niższą niż 25 megapaskali. Zbrojenie ław zaś stanowią 4 pręty o średnicy fi 12, uformowane w belkę dzięki strzemionom wykonanym z prętów o średnicy fi 6 mm. Odstęp pomiędzy strzemionami winien wynosić nie mniej niż 30 cm. Ławy fundamentowe nadają się do posadowienia budynku zarówno niepodpiwniczonego, jak i podpiwniczonego. Każdorazowo jednak ławy wykonywane są wszędzie tam, gdzie zwierciadło wody gruntowej jest usytuowane poniżej poziomu posadowienia i mamy do czynienia z nośnym gruntem o dość jednorodnych parametrach.
Jeśli grunt jest niejednorodny, czyli pod jedną częścią budynku grunt jest piaszczysty, a pod drugą częścią na przykład zalega glina w stanie twardoplastycznym, to może się okazać, że posadowienie na ławach nie zagwarantuje jednorodnego osiadania budynku. W takiej sytuacji jedna część budynku będzie osiadała bardziej od drugiej, a to może doprowadzić do powstania pęknięć, które uwidocznią się na ścianach. I w takim przypadku lepszym rozwiązaniem może okazać się posadowienie budynku na płycie fundamentowej. Płytę fundamentową wykonujemy na warstwie drenażowej z dobrze zagęszczonego żwiru. Beton do wykonywania płyty powinien mieć wytrzymałość na ściskanie nie mniejszą niż 25 megapaskali. Zbrojenie zwykle stanowią siatki zbrojeniowe usytuowane zarówno u góry, jak i na dole płyty. W miejscach, w których na płycie będą murowane ściany, kominy lub słupy, zbrojenie winno być mocniej zagęszczone. Płyta fundamentowa powinna być projektowana i wykonywana w gruntach niejednorodnych, tam gdzie poziom wód gruntowych jest dość wysoki. Posadowienie na płycie jest dobrym rozwiązaniem zarówno dla budynków niepodpiwniczonych, jak i podpiwniczonych. Technologia, w której płyta fundamentowa i ściany wykonywane są w sposób uniemożliwiający przenikanie wód gruntowych do piwnic, nazywa się białą wanną. Podpiwniczenie wykonane w technologii białej wanny z punktu widzenia przenoszenia naprężeń przekazywanych za pośrednictwem ścian na płytę lepiej jest wykonać w taki sposób, aby płyta wystawała poza obrys budynku wyznaczony zewnętrznymi krawędziami ścian. Gdy płyta licuje ze ścianami, naprężenia ze ścian przekazywane są w sposób mimośrodowy. Z punktu widzenia konstrukcji budynku nie jest to korzystne. Zdecydowanie lepsze przekazywanie naprężeń ze ścian na płytę jest w przypadku, gdy płyta posiada odsadzki i wystaje nieco poza obrys budynku. Podsumowując, rodzaj posadowienia budynku jednorodzinnego jest w dużej mierze uzależniony od warunków gruntowych, a w tym przede wszystkim od poziomu wód gruntowych. Tam, gdzie woda jest znacznie poniżej poziomu posadowienia i mamy jednorodne grunty nośne, wyborem domyślnym są ławy fundamentowe. Tam natomiast, gdzie woda gruntowa jest wysoko, tam, gdzie grunt ma nieco gorsze parametry wytrzymałościowe, zdecydowanie lepszym wyborem będzie płyta fundamentowa. A w przypadku budynku podpiwniczonego wręcz technologia białej wanny. Na rodzaj fundamentów ma również wpływ wielkość domu, technologia, w jakiej jest realizowany oraz liczba kondygnacji. W tym krótkim filmie nie omawiałem zabezpieczenia fundamentów, czyli dość szerokiej tematyki dotyczącej hydroizolacji. O tym będę mówił w kolejnych filmikach z cyklu Budujemy.